W 1985 roku Ameryka rozprzestrzeniła na terenie Polski śmiercionośny wirus, który każdego zmieniał w krwiożerczego potwora. Jedynym, którym przeżył, byłem ja. Oczywiście ja tylko wiedziałem, jak uratować świat od apokalipsy. Jedynie tylko moi przyjaciele mogli mi pomóc. Jeśli jednak nic nie zrobię, to sam zginę. Jednakże tak zaczyna się moja historia. Jeśli mi chcecie zaufać, to pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę. Tak właśnie zaczyna się moja historia. Posłuchajcie jej. Ach, jak zwykle wielki jeden dzień do pracy. Jak zwykle, tylko ciekawe, gdzie są wszyscy. Ja myślę sobie, kurczę, gdzie ja jestem, a tu co? I pierwsze, jeszcze żona mi mówi, że o kur... Co to jest? Motherfuck, co to jest? Ach, kurde, co to jest? Muszę uciekać. Niech to. Oh my godness. No mój Boże dobry, co to ma znaczyć? Gdzie ja w ogóle jestem? Co tu się w ogóle wydarzyło? Kamil, biegnij szybko. Ha? Kuba? Nie ma czasu do stracenia. Biegnij szybko. Kurde, co tu się właściwie wydarzyło? Później ci opowiem. Szybko! Dobra, co tu się właściwie wydarzyło? Jak już wiesz, Ameryka rozprzestrzeniła na terenie Europy śmiercionośny wirus. Więc lepiej unikać ugryzienia. Inaczej sam się staniesz zombiakiem. Jeśli nie chcesz tego, to musisz szybko się ukryć. Jednak jeśli się wychylisz, zginiesz marnie po prostu, rozumiesz? Dobra, skoro tak mówisz, ale co mamy zrobić? Przecież na zewnątrz milion zombie jest, a my zostaliśmy sami. Uwierz mi, nie chciałbyś wiedzieć, dlaczego te zombie wyglądają właśnie tak. No i raczej nie chcę wiedzieć. Dobra, więc powiedz mi, co tu właściwie się wydarzyło? Kiedy ja szedłem do pracy, zauważyłem zombiaka, więc wziąłem pistolet i zastrzeliłem go. Sam nie wiem dokładnie, jakim cudem to się stało, ale myślę, że to ma związek z apokalipsą, która nastanie. Jak to apokalipsa? O czym ty znowu pierdzielisz? Nie pierdzielę, tylko mówię, słuchaj, to jest apokalipsa. Nie, no Bóg zesłał nam apokalipsę. Słuchaj, to nie Bóg zesłał apokalipsę, tylko śmierć. Śmierć? Słuchaj, jedynym sposobem na zakończenie apokalipsy jest zabić Falcona, czy jego sługę oraz samego śmierć. To jedyny sposób, żeby ocalić świat od wielkiej apokalipsy. No dobra, ale tylko ty masz broń, ja nie. Musimy się dostać do mojego domu. W nim mam wielki arsenał broni. Powinno nam się przydać.
Więc dobra, więc ruszyliśmy, by poszukiwać naszego domu. Jednak co było dalej, przekonacie się w drugiej części.